Witajcie, witajcie kochani. Mercedes W dwieście trzy z pięknym pięciocylindrowym silnikiem i porównamy go pod jednym tylko względem, a mianowicie porównamy go z Mercedesem W dwieście cztery, silnik W
dwa dwa C D I O M sześć pięć jeden.
O M sześć pięć jeden, tak, czterocylindrowy. Tu mamy pięć cylindrów. I o co mi chodzi? Wyobraźcie sobie, że Mercedes, ten, ta dwieście cztery wróciła przed chwileczką do mnie z trasy. Okazało się, że wykazała błąd zaworu E G R. Oczywiście zawór się odblokował na tyle, że samochód wrócił bez problemu. I teraz coś ciekawego pokażę i będziecie mogli sobie odpowiedzieć na pytanie, w którym kierunku zmierza motoryzacja, skoro samochód z dwa tysiące
Dwunastek.
ten dwa tysiące czwartego roku i samochód z dwa tysiące dwunastego roku, różnica dziesięciu lat, a te dziesięć lat spowodowało, że wszystkie sprawy dotyczące ekologii spowodowały, że teraz, żeby ten zawór E G R wyjąć, oczywiście, żeby, mówię o dwieście cztery, nie trzeba wcale wyciągać oczywiście silnika, jak to niektórzy mówią, że trzeba wyciągać silnik.
Czwarte.
Zawór E G R praktycznie przewidziany jest do przeglądu, oczyszczenia w dwieście cztery, w O M pięć sześć jeden, O M sześć pięć jeden, w O M sześć pięć jeden.
Sześć pięć jeden.
I teraz zobaczcie, <clears throat> klasyczna sprawa, tak jak w Volkswagenie, patrzcie, to jest E G R, tak?
Ale wielki.
Wielki, ale czy jest tu jakiś problem z, de-, z demontażem, z wyczyszczeniem tego zaworu? No nie ma. Chodźcie ze mną.
Możemy zajrzeć do środka nawet.
Tak, mogę zdjąć ten przewód i mogę zajrzeć, yy, zrobić rewizję jego, zobaczyć, jak on wygląda w środku. To jest, patrzcie, wszystko, wszystko suchutkie, czyste w tym silniku, widzicie? Silnik przebieg około dwustu osiemdziesięciu trzech tysięcy. Przebieg oryginalny.
Logika w produkcji silników przypomina to, co możecie odnaleźć w jeden dziewięć Volkswagena. Potem był dwa zero. Ja już nie uważam tego silnika, dlatego że jeździliśmy kiedyś z synem, z synem na jeździe próbnej z Skodą Yeti. Pamiętasz Skodę Yeti?
Pamiętam Skodę Yeti.
No i co było? Pękająca głowica. Od razu przy jeździe próbnej pan powiedział, że no tak, ale pękają głowice w tych silnikach. To była, to był początek. Początek dopiero tych dwa zero. A przecież jeden dziewięć jest silnikiem genialnym. Teraz przejdziemy sobie do Mercedesa W dwieście cztery. dziesięć lat młodszy samochód to ten, który wykazał problem z E G R. Gdzie jest E G R? No oczywiście tu jest E G R, tu chłodnica E G R-u, prawda? A jeszcze gorący. I cały zespół E G R-u tutaj, w tym miejscu się mieści. Teraz praktycznie rzecz biorąc, E G R w tych samochodach zaleca się sprawdzić w momencie, kiedy wyjmujemy silnik do wymiany rozrządu, który jest z tej strony. W tamtym silniku nie ma rozrządu z tej strony. Jest łańcuch, ale jest wszystko z przodu.
Ale w sumie moglibyśmy wyjąć ten silnik. To nie jest nic aż takiego skomplikowanego.
To nie o to chodzi. Chodzi o to, że tutaj za-, zauważyłem taką prawidłowość. Zastanawiam się, czy jakbym wyjął skrzynię biegów, to czy dostałbym się do rozrządu. Bo wyjęcie silnika z tego samochodu to już nie są te warunki. Już muszę tutaj zastosować jakiś... O, kot przyszedł. Jakiś, jakiegoś żurawika. No tym żurawikiem nie wysięgnę tego silnika. Chodzi o prostotę. Silnik, tak jak na przykład w Volkswagenie, przy wymianie rozrządu rozbieram przód w tych warunkach. Wymieniam rozrząd, składam przód i odjeżdżam. Natomiast tutaj jest troszeczkę ciężej. No i teraz tak, co my tu mamy? Mamy tu chłodnicę E G R-u. Oczywiście chłodnica E G R-u to przewody, które trzeba odpiąć. Trzeba odkręcić tą chłodnicę. Tu jest jedna śruba mocująca.
Tu jest wspornik, czyli tą śrubę też trzeba odkręcić. I jaki jest plan? Najpierw odkręcę chłodnicę E G R-u i zajrzę do niej. I ocenię, w jakim stanie ona jest, czy jest prześwit przez nią. No i oczywiście zespół E G R-u, żeby go odkręcić, no to śruby są tutaj po burcie. Dwie. Trzeba odkręcić przewód, który tutaj jest E G R-u, ten metalowy. Tu dwie śruby, no i oczywiście, oczywiście z tej strony dwie śruby. Prawdopodobnie muszę skorzystać z kanału. I teraz powiedzcie mi, jaki jest sens tak bardzo komplikować układy napędowe, żeby nagle porzucić całą ideę silnika spalinowego i teraz przejść na elektryczne. Czy myślicie, że te elektryczne samochody to są takie cudowne i tak świetnie wszystko będziecie mogli obsługiwać w tych samochodach?
Żeby mieć pretekst do nakładania coraz wyższych podatków.
No to ja Wam powiem, jak to jest. W silniku elektrycznym, które, który występuje w hybrydzie na przykład, mamy akumulatory, które muszą zasilić ten silnik. I teraz te akumulatory to jest dodatkowa masa, napięcie około trzysta woltów zasilające te silniki. Czy to wszystko jest takie bezpieczne? W motorsporcie, kiedy były testowane, bo te układy były testowane w motorsporcie, to najpierw była taka lampka kontrolna, która wskazywała, że mechanik może podejść, jak ta lampka gasła, że jest wyłączona stacyjka i instalacja jest odłączona. Podczas prac z akumulatorem w silniku elektrycznym trzeba używać rękawic. Potrzebny jest chodnik dielektryczny. No, tam nie ma półtora kilowolta, tam jest tylko trzysta woltów prądu stałego. trzysta woltów.
Niebezpieczne?
No, i to jest właśnie pytanie. Kiedyś była taka wojna między twórcą prądu przemiennego i stałego,
Tesla, Edison?
który system zasilania jest bardziej niebezpieczny, który można na przykład podpiąć do krzesła elektrycznego, żeby skutecznie zabić skazańca.
Kochani, teraz tak. Co mnie tu czeka? No oczywiście samochód po usunięciu błędu przyjechał bez problemu, ale no, tu mamy układ sterowania pod ciśnieniem, tak? Ja to muszę wszystko zdemontować, wyciągnąć. Zacznę, tak jak mówię, od chłodnicy. Sprawdzę prześwit. Yy, zobaczę jak, bo jak zdejmę chłodnicę, zajrzę do środka, będę wiedział, jak ten zawór, zawór E G R wygląda i wtedy podejmę decyzję o jego demontażu. No na pewno demontaż jest potrzebny, skoro pojawiło się, yy, pojawiło się zacięcie tego zaworu podczas jazdy samochodem, tak?
Decyzja czyścić czy wymieniać.
Yy, no też, też, czy czyścić, czy wymieniać, to też jest pytanie. Spróbuję wyczyścić ten zawór, zobaczę, w jakim to jest stanie. No i oczywiście popatrzcie, te elementy, które tutaj są, zakup uszczelek, no bo wiadomo, że to wszystko musi być szczelnie połączone ze sobą. I w tamtym samochodzie, tak jak pokazywałem, widzicie, prosty zawór, taki jak w Volkswagenie, to jest to, co powinno być w naszych samochodach montowane. Taki zawór może Wam się przytkać w czasie drogi. W tym samochodzie dotychczas yy, wymieniłem oczywiście termo, yy, termostat, wymieniłem pompę wody, wymieniłem, zdemontowałem i zamontowałem alternator. I powiem Wam, że na przykład w Subaru czy w Volkswagenie alternatory są montowane u góry. W tym samochodzie jestem w tej chwili w stanie, oczywiście spod spodu, zamontować układ, układ regulatora napięcia bez wyjmowania alternatora. I porównajcie teraz tego Mercedesa na przykład z Porsche albo na przykład z Ferrari. O, to będzie lepszy przykład. Marki niemieckie idą w kierunku skomplikowania, no bo jakby nie było, Porsche to jest tak jak tak naprawdę w tej chwili Volkswagen. Ale Ferrari weźmy. W Ferrari wchodzicie pod spód samochodu, zdejmujecie osłonę spodnią i tam macie cały układ elektryczny, wszystko macie na wierzchu. Możecie od spodu to demontować, możecie to naprawiać.
Tutaj w tym samochodzie jest to bardziej skomplikowane, ale Subaru na przykład, ale na przykład Volkswagen, gdzie alternator jest zamontowany dokładnie w tym miejscu, u góry, to już jest sprawa o wiele prostsza. I muszę Wam powiedzieć, że jak kiedyś jeździłem Oplem Rekordem i miałem problem z y, układem y, regulatora napięcia, a tak naprawdę ze szczotkami, to bez demontażu alternatora firmy Bosch byłem w stanie zdemontować, to było gdzieś tutaj w tym miejscu, ten układ, wyjąć go, wymienić szczotki i zamontować bez demontażu alternatora.
Dobra, możemy kończyć.
Kończymy. Skoro już tak bardzo przyspieszają, yy, mój operator przyspiesza, piętnaście minut gadam, no to może trochę za dużo.
Prawie piętnaście minut gadasz.
Pozdrawiam Was. Yy, będę demontował cały ten układ i może w przyszłym, przyszłym filmie pokażę Wam, że bez demontażu silnika jestem w stanie naprawić, wymienić, naprawić układ E G R.
Wyjmę silnik.
Pozdrawiam. Do następnego filmu.